Siemano, witajcie, z tej strony ja i znowu jestem z tym Metinczykiem Yoshim.
Dzień dobry, cześć, witam serdecznie.
Dzień dobry. I dzisiaj będziemy grać w walki robotów. Nie wiem, czy oglądacie walki robotów tam co i tak komentuje. Ja też nie oglądam, ale możecie obejrzeć u mnie.
Ja oglądałem.
Oglądałeś?
No.
Tak, no i tutaj ogólnie wybieramy sobie robota i będziemy walczyć robotem. 1-2 mamy podobne jakieś bronie, znaczy nie każdy robot ma. Ale jakiego robota wybierzesz? Czy tu, halo, halo Yoshi, gdzie ty jesteś?
Ja sobie wybrałem takiego spychacza dziwnego. Ja już na arenie.
Co? Jak to? Dobra, to ja wybieram pierwszego z brzegu.
No. O kurde, bele.
Dobra, i steruję, słuchajcie, tutaj możemy... <laughs> Ten co robi, gość!
Wow! O nie!
<laughs> Tak o, tak o.
Nie, jestem... <laughs> Tak o!
Tak o.
<laughs> Jestem przewrócony, o nie.
I co teraz? I co teraz?
Nie wiem, stary. Musisz mnie obrócić.
Czekaj.
Musisz mnie zniszczyć.
Ale to ja cię teraz zepchnę tu.
O nie, nie rób tego! Nie! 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 Zostaw mnie!
No, o, halo. No, halo.
<laughs>
Czekaj, muszę się rozpędzić.
Musisz... O kurde!
O!
Nie!
<laughs> Wygrałem, jest! Ej, nie!
<laughs>
<laughs> Wyjedź! <laughs> Wygrałem to, wygrałem to. Ja myślę, że wygrałem. Dobra, to teraz może jakiś inny robot.
Ten bloka też.
Nie wiem, czemu od razu dostajemy do 25 HP zbicie. To też, no nie? To ja wezmę teraz ostatni może.
Żebyśmy...
A co?
A, okej. Wziąłeś tego, co ja chciałem.
O, nie, zobaczymy. O! Znowu tego samego wziąłeś?
No.
Kurde, no to dobra. No i fajnie jest. <laughs> Co jest, kurde? Ty, czekaj, muszę tych broni zacząć używać, tylko ja nie wiem...
<laughs>
A! Myszką się używa, widzisz?
Jak to się używa?
Patrz. Ty, co robisz?
O! O! Aha, już wiem, o co chodzi.
Kurczę, szkoda, że tak daleko jesteś. Że tak daleko...
Zostaw mnie!
<laughs>
<laughs> O nie!
Co ja robię?
Nie! Co to robi?
Ścięło się, ty.
Halo?
Co jest?
O! O!
<laughs> Halo, co się dzieje?
O!
Czekaj. Kieruj mi tym robotem. Ty, ja się muszę obrócić. Ty, to jest genialne.
Patrz.
Ten co robi?
Jej!
O, dzięki, obróciłem się.
Okulus, czekaj.
Czekaj, a tu są jakieś przyciski. Jak wyleciał?
O! O!
Ej, jestem za duży, nie wpadł.
O!
O nie.
<laughs>
<laughs> Nie zgadzam się na to, kurde.
Patrz, KiFi, co ja robię tobie. A, chciałem po tobie przejechać, <laughs> nieważne.
No to dobre robot. Dobra, wybieraj, to ja te... Okej, ty, ja nie mogę takiego samego jak ty. Dobra.
No nie.
No nie, dobra, to ja wybieram takiego. Nie, nie, mój nie ma żadnej broni chyba, ty.
Uuu! Obracam cię, patrz, jak cię obracam, stary.
Ło.
O!
W ogóle jeśli film wam się podoba, to możecie zostawić łapkę w górę, ponieważ no będzie więcej wyświetleń wtedy i będzie więcej pieniędzy.
Nie.
Jezus Maria.
O nie, o nie, o nie, o nie!
Kurde. Ale fajne to jest, powiem ci, przyjemnie się gra. Chociaż no sterowanie jest ułomne w tym CS-ie, ale fajne.
O.
Ja nie mam żadnej broni chyba w tym robocie. Czy...
No bo to są roboty, robotami się <laughs> ciężko steruje.
A nie mam coś, tylko że on nic nie robi, ta broń. Kręci się niby to kółko, ale nie widzę, żeby to coś robiło. Wow! Jak go wywaliło.
<laughs>
Jezus Maria, ale tu drifty robić można. Znaczy to jeden sposób, żeby zginąć, to jest...
Ale stary, prawie spadłeś.
No patrz, ten ogień nic mi nie robi, ty. <laughs> Jedyny sposób, żeby zginąć, to jest chyba ta dziura po prostu jedna.
Serio? Serio?
No! Jezus Maria, nie, to nie było specjalnie.
Czekaj, w rogu tutaj powinien...
Nieprawda, co?
O lol!
<laughs>
Widziałeś to? LOL!
Dobra, to ja biorę teraz tego drugiego robota, takiego... O, to ty już go miałeś, to on nic nie robi chyba też specjalnie. A nie, otwiera tą klapę. <laughs> Jezus, ten jest najgorszy, co ty masz teraz.
Aaaa!
Chodź tu.
On jest super przecież, patrz, jak on wyrzuca. Patrz, co zrobię.
Słyszę. What? <laughs>
<laughs> Stary, tu, takie parkury tylko u mnie.
Jak ja cię mogę podrzucać fajnie.
O nie! O nie!
O Jezus.
Ej, zabugowała mi się broń. O!
<laughs> Jak wypadłeś.
O! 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 Nie!
I patrz na to.
Nie!
O Jezu, <laughs> nie, na plecy się.
O!
Proszę mnie zostawić. Nie, nie, nie.
Tak! No nie!
Jezu, jakie... Ja!
I moja broń się zabugowała.
Czekaj. Ten przycisk otwiera chyba tą klapę, no nie? Nie! Czemu ja w to wjeżdżam za każdym razem? Jakie to jest głupie.
Chodź!
Przejechał mnie. Znaczy ja już wszystkie braliśmy, no nie? W sumie jeszcze tego kółka nie brałem.
Nie. Ja nie brałem tego jeszcze. Okej.
Zobaczcie, jak to kółko działa.
O, gdzie ja jestem?
To w ogóle, co jest, kurczę, czemu ja mam tutaj jakieś kosy leżą tutaj normalnie? O, tu mój bagnet leży, nie.
Czekaj,
Czy ja ci kręcę tym kółkiem?
co to ma za broń?
A ci to obkręca w ogóle?
Ma jakąś broń?
Czekaj, bo ja za daleko stoję jakoś.
Coś tam robi.
O.
Co to robi w ogóle?
Co?
Cokolwiek?
Właśnie nie wiem, co to robi. Niektóre te roboty nie mają chyba skilli w ogóle. O, wywaliło ci troszkę.
Dobra, czekaj. Wow!
Ale drifty niezłe robisz tym.
No, bez kitu.
No nie! <laughs> No i co? Kto wygrał? No nie mów mi, że ja.
O! Ja na tobie jestem, ja na tobie jestem. <laughs>
Nie fair.
Ale cię porobiłem, stary. Ale cię porobiłem, stary. To co, ostatnia runda?
Ostatnia runda. Ja wybieram, wiesz co? Tego, bo on jest najlepszy, kurczę. O.
A mówiłeś ostatnio, że jest najgorszy.
Nie, bo odkryłem, że on robi takie coś. O. <laughs> I teraz on jest najlepszy. A ty co masz? Tego jeszcze nie widziałem. A nie, to jest po prostu inny skin jakby do tego.
Wow.
Skin do robota w CS:GO.
<laughs>
Jezus Maria. Nie, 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 nie.
Zostaw mnie!
Ja ci nie odpuszczę.
O kurwa!
<laughs>
O nie! Czekaj, czekaj, czekaj.
Jak się otwiera te... A, to się chyba samo otwiera, to taka wyskocznia. Nie no, raczej.
Co to się stało?
Co się stało? Ty.
Wow!
Wow! Jaki knockout.
O mój Boże. O, ej stary, ja latam.
<laughs> Nie, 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 nie!
O, o!
Nie, nie!
O, o, o! Nie! Nie!
Tak, dobrze jest, wygrałem! No i ostatecznie wygrałem, także dziękuję wam za oglądanie.
Nie! Ale nie, bo jest 4 do 2.
Ja wygrałem to, nieważne. Dziękuję za oglądanie, to było na tyle. Jeśli chcecie obejrzeć coś u Yoshiego, no to zapraszam na jego kanał. Bardzo dobre materiały i bardzo dobrze przegrywa ze mną w roboty.
Najlepsze.
I u niego też chyba znajdziecie film ze mną nawet. O, tak, tak, sąd.
Tak, tak.
Arenk.
Arenka, w której to nie, sami zobaczycie.
Nie spoileruję.
Nie spoileruję.
Elo.
Cześć.